Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to ekspresowe podsumowanie tygodnia. Tym razem spotykamy się w odcinku numer trzysta trzy. Na początek ważna wiadomość, a mianowicie odsłuchania i oglądania podcastu B S S bez tajemnic przekroczyły w tym tygodniu magiczną liczbę dwadzieścia jeden tysięcy. To już kolejny tysiąc, który trafił w wasze oczy, w wasze uszy, no i dynamika ta wręcz się nasila, za co należą wam się ogromne podziękowania, że wpada wam w ucho to, co tutaj opowiadam na temat outsourcingu, nowoczesnych usług dla biznesu oraz otoczenia tego sektora. Dziś E P T, czyli ekspresowe podsumowanie tygodnia, które nagrywam dla Was w każdą sobotę. Co to takiego? No, mamy tutaj zestaw odcinków podcastu, które pojawiły się w ostatnim tygodniu, ale też informacje o ciekawych raportach, newsach i zapowiedziach tego, co czeka nas na kolejne dni. No to co? Zaczynamy? Zaczynamy. Wskakujemy w takim razie do podcastu i oto, co działo się w minionych dniach. Proszę. W poniedziałek to odcinek numer dwieście dziewięćdziesiąt osiem, w którym omówiłem raport Praca z domu dwa tysiące dwadzieścia. To publikacja przygotowana przez Kinnarps, Akademię Leona Koźmińskiego, Polski Instytut Środowiska Pracy we współpracy z Pro Progressio. Raport obrazuje wyniki badań przeprowadzonych w okresie marzec-maj dwa tysiące dwudziestego, czyli pierwszych miesiącach pracy w modelu home office. Wtorek to już odcinek numer dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć i tu także skupiłem się na ciekawym raporcie. Tym razem była to praca zdalna, pierwszy krok na drodze do nowoczesnego środowiska pracy. Raport ten został przygotowany przez kancelarię D G T L, Kibil, Piecuch i Wspólnicy we współpracy z Dehora. Raport opisał wyzwania kilkudziesięciu firm i organizacji sektorów publicznego i prywatnego w odniesieniu do pracy zdalnej. W środę jedenastego listopada ukazał się trzechsetny odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Była to refleksyjna pogadanka z mojego życia i odpowiadałem w niej na pytanie, dlaczego moja praca i to, czym się zajmuję na co dzień, to czysta przyjemność. W odcinku trzysta jeden powróciłem do omawiania sylwetki wartościowych ludzi ze świata B S S. Osobą, która przykuła tym razem moją uwagę, była królowa polskiej branży employer brandingu, czyli Zyta Machnicka. Nauczycielka, coach, blogerka, autorka książki Lepszy pracodawca. Ekspresowy odcinek o tej wyjątkowej osobie.
Roboczy tydzień w piątek zamknąłem odcinkiem numer trzysta dwa, w którym wraz z moim gościem Rafałem Nadolnym, szefem B P I On w Polsce, omówiliśmy obszar outsourcingu kadrowo-płacowego z perspektywy dostawcy takich usług. Był to odcinek z serii w duecie z. Tak było w podcaście, a co przyniosły nam raporty? Bardzo proszę. Grant Thornton podzielił się raportem Rynek pracy w czasie COVID dziewiętnaście, edycja październik dwa tysiące dwudziestego. Partnerem technologicznym tego raportu jest firma Element. osiemnaście stron pełnych tabel i analiz, z których wynika, że w październiku dwa tysiące dwudziestego roku pojawiło się dwieście czterdzieści tysięcy ofert pracy w Polsce. Mimo dość znacznej liczby ofert, jest to o dwadzieścia jeden procent mniej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. Cushman and Wakefield w minionych dniach dostarczył raport MarketBeat Rynek magazynowy w Polsce, trzeci kwartał roku dwa tysiące dwudziestego. Z raportu tego wynika, że już po raz drugi z rzędu, e, popyt kwartalny przekroczył poziom jeden przecinek dwadzieścia pięć miliona metrów kwadratowych. Czynsze są stabilne, ale aktywność deweloperska jest niższa o osiemnaście procent w porównaniu z wrześniem dwa tysiące dziewiętnastego roku. Trzeci zestaw ciekawie zebranych informacji prezentuje H R na szpilkach Moniki Smulewicz w publikacji H R Detektyw część czternasta. Trzy istotne tematy w jednym miejscu. Tym razem tematyka dotyczy wypadków przy pracy, rozszerzenia zwolnień podatkowych oraz regulacji przepisów dotyczących pracy zdalnej. Trzy raporty za nami, no to czas na trochę newsów, a trochę ich było. Na rynku ukazał się pięćdziesiąty piąty numer magazynu Outsourcing and More. Aktualne wiadomości, artykuły i publikacje z Polski i ze świata. Potężna dawka biznesowych inspiracji w tym jedynym w Europie wydawanym regularnie czasopiśmie sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Tym razem wywiadami numeru w polskiej wersji mm, magazynu była rozmowa z Mirellą Piwiszkis z Inspire, a w anglojęzycznym Outsourcing and More z Peterem Iwanowem, międzynarodowym ekspertem z zakresu motywacji i zarządzania rozproszonymi zespołami. Jak informuje Unum, osiemnaście firm ubezpieczeniowych sfinansuje dodatkowe call center dla Głównego Inspektoratu Sanitarnego. To już kolejna inicjatywa branży ubezpieczeniowej w odniesieniu do wsparcia w walce z epidemią. Dzięki inicjatywie Polskiej Izby Ubezpieczeń sfinansowanych będzie sto miejsc pracy we wspomnianym call center na okres sześciu miesięcy. Jak informuje Skanska, w gdańskim budynku Wave na początku drugiego kwartału roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego pojawią się przestrzenie coworkingowe marki Spaces. To ponad trzy tysiące metrów kwadratowych biur. Właścicielem marki Spaces jest International Workplace Group, która w Polsce swoje biura ma już w Warszawie, Krakowie i Wrocławiu. Zaś w Łodzi do budynku Brama Miasta, którego również właścicielem jest Skanska, wprowadzi się gigant prawniczy Baker McKenzie. Na swoje nowe pięćset metrów kwadratowych prawnicy przeniosą się w marcu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Warto przy tej okazji przypomnieć, że Baker McKenzie wraz z miastem Łodzią przygotowali roadmapę dla centrów typu G B S. Mówiłem o tym w odcinku dwieście osiemdziesiąt osiem podcastu B S S bez tajemnic. No to na koniec coś ze świata leasingu. Jak informuje Europejska Federacja Leasingowa Lease Europe, dynamika europejskiego rynku leasingu po pierwszej połowie roku dwa tysiące dwudziestego spadła o dwadzieścia cztery i pół procent rok do roku. Nowa wartość zawieranych umów to poziom sto dwadzieścia jeden przecinek dziewięć miliarda euro. Czas na wydarzenia, czas na zapowiedzi, oto co nas czeka w kolejnych dniach. szesnastego listopada startuje piąta edycja Akademii Online H R na szpilkach Moniki Smulewicz. Tym razem jest to kurs poświęcony urlopom. siedemnastego listopada odbędzie się internetowa wersja projektu Start-up Bydgoszcz, której organizatorem jest Bydgoska Agencja Rozwoju Regionalnego, wspierająca środowiska startupowe od wielu, wielu lat. Środa osiemnastego listopada to już Roboshore, czyli webinarium firmy Digital Workforce poświęcone R P A nowej generacji. Robotyka, automatyzacja to tematy, od których już nie uciekniemy, także warto brać u-, udział w tego typu webinarach. Czwartek, dziewiętnastego listopada to wielki dzień dla technologii w Poznaniu, czyli konferencja Pozitive Technologies. Biznes, technologia, nauka, miasto, wszystko w jednym miejscu. Tu szczególnie zapraszam, gdyż będę miał przyjemność moderacji dwóch paneli dyskusyjnych na tym wydarzeniu. Takie było E P T, taki był zestaw podcastów, raportów, newsów i zapowiedzi, które zebrałem dla Was w tym tygodniu. Ale czy to wszystko? No cóż, to na koniec tego odcinka kilka takich refleksji. Jakiś czas temu opowiadałem Wam o nowej marce w świecie coworkingu, jaką jest MultiCowork. To nie operator biur coworkingowych, ale instytucja, która scala sieci biur coworkingowych i daje możliwość dużym korporacjom, aby ich pracownicy korzystali z biurek właśnie w tych sieciach. Jak informuje MultiCowork, mają już zebrane informacje o partnerach, którzy reprezentują jedenaście różnych lokalizacji w czterech różnych miastach i reprezentują tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć biurek. Heh, czy można reprezentować biurka? Pewnie nie, ale tyle właśnie jest, em, dostępnych biurek dla klientów, którzy chcą skorzystać z oferty MultiCowork.
Tutaj za projektem stoi ekspert od branży startupów i coworkingów, jakim jest Piotrek Boulange. Także zachęcam Was do kontaktu z Piotrem, jeżeli Wasze organizacje mają zamiar skorzystać właśnie z oferty MultiCowork. To taka pierwsza wrzutka. Druga, hmm, no cóż, jestem świeżo po przeczytaniu bardzo ciekawej książki. Książka nazywa się Unfuck Yourself. Napraw siebie. Jej autorem jest Gary John Bishop. Powiem Wam, że podszedłem do tej książki z dużą rezerwą. Myślałem, że to będzie kolejny jakiś bełkot quasi-coachowy, ale nie. Jest to książka, która w bardzo fajny sposób prezentuje, w jaki sposób powinniśmy my podchodzić do naszego życia. Jak myśleć i jak unikać różnych tak zwanych excuse, czyli wymówek. Unfuck Yourself, napraw się. Chyba nagram o tej książce jakiś jeden dodatkowy odcinek podcastu, a tymczasem zachęcam Was. Tania rzecz, w Empiku kosztowała raptem siedemnaście złotych już w tej chwili po przecenie, więc warto szybko skoczyć chociażby do Empiku, kupić sobie tą książkę, a jeżeli nie do Empiku, to jakiejkolwiek innej księgarni. Dla mnie to były fajnie spędzone trzy wieczory. Pewnie bym przeczytał ją nawet w jeden, bo jest tak napisana, że można spokojnie to łyknąć w jeden, no ale jednak po całym dniu już ten czas troszeczkę jest ograniczony. Hmm, no to co? Będziemy kończyć? Będziemy kończyć. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę na dziś. Zapraszam Was do stałej subskrypcji podcastu B S S bez tajemnic, bo to tutaj codziennie dostaniecie garść informacji ze świata outsourcingu, nowoczesnych usług dla biznesu i otoczenia tych właśnie sektorów gospodarki. Pamiętajcie też o tym, że możecie wesprzeć rozwój tego podcastu i wpłynąć na jego tematykę. Tak, do tego służy Patronite. W Patronite mam już pierwszą partnerkę, jest nią Marzena Sawicka z firmy Hillway. Jeżeli i Wy chcecie doradzać mi, o czym tutaj mówić i wpływać na rozwój podcastu, to zapraszam na Patronite. A tymczasem kończę na dziś. Zachęcam do stałego słuchania podcastu i bądźmy razem w tym świecie nowoczesnych usług dla biznesu. Na razie, cześć!